Hej, to Ola. Dzisiaj przychodzę do Was wraz z moją młodszą siostrą i będziemy się ogarniać na koncert Harry'ego Styles'a w Warszawie drugiego lipca. Absolutnie nic nie widzicie. szesnasta dwadzieścia siedem, ponieważ koncert jest w Warszawie i my jesteśmy w Warszawie oraz dlatego, że mamy miejsce na trybunach. Nie robiłyśmy nic specjalnego przez cały dzień.
Nie kolejkowałyśmy też przez dwa dni.
Niestety, ja czytałam dzisiaj książkę, Miśka ma sesję, więc też się świetnie bawiła. Więc troszeczkę późno zaczynamy, ale w końcu możemy celebrować ten wieczór.
Dokładnie.
W tle będzie sobie leciał Harry, ale myślę, że nie będzie nam przeszkadzał. A my powoli będziemy robić make-up. W poprzednim vlogu mówiłam, że poszłyśmy na szmaty szukać jakiegoś spoko outfitu. Nie znalazłyśmy, ale też jakoś super się nie starałyśmy. W związku z tym liczymy, że uda nam się zrobić coś ciekawego z makijażem, chociaż moja twarz wygląda dzisiaj nie najlepiej. I to będzie jedyny element koncertowy. Ja jeszcze nie wiem, co zakładam, ale będę wyglądać raczej bardzo basicowo.
Ja też jeszcze nie wiem, co zakładam do końca, bo ja zmieniam decyzję tak mniej więcej co pół godziny.
No, ja sobie myślę, że może spróbowałabym w związku z tym zrobić jak yy, Sharon Tate. Eyelinerem tak tu.
Mhm. Ja stwierdziłam, że ja wezmę te i zrobię tak jakby tu dwa i pod kreską.
Mhm. Mm. Kupiłam z trzy miesiące temu ten żel. Próbowałam raz sobie zrobić brwi i mi kompletnie nie wyszło, więc może od nich bym zaczęła. Widziałam, że na TikToku jest taki trend, że dziewczyny pytają swoich obserwatorów, jaką książkę powinny zabrać ze sobą.
Ja zabiorę notatki do farmakognozji, jakbyś się zastanawiała. Czy wszystko jest z tobą okej?
Czy dobrze robię, zaczynając od brwi?
Czy ja robię tak na przykład, że ja no, daję korektor do wyschnięcia, później robię brwi, a na koniec po podkładzie, jak jeżeli sobie przez przypadek naruszyłam brwi, to wtedy biorę to Glossier.
Robię brwi na końcu, bo jak o nich zapomnę, to też się nic nie stanie. W ogóle wzięłam to lusterko do ręki i ono jest pęknięte.
Mhm.
I pękło mi na pierwszym roku studiów, jak od razu je kupiłam i sobie pomyślałam, no to teraz przejebane siedem lat nieszczęść i już minęło dziesięć lat od pierwszego roku moich studiów. W sensie no, ono mi pękło tam w trakcie pierwszego semestru, nie? No, więc jeszcze tam chwila.
Strasznie.
Ale siedem lat minęło. Czy to wygląda lepiej? Czy widzisz jakąś różnicę?
Nie zapytać, a które zrobiłaś?
To chciałabyś najbardziej, żeby Harry zaśpiewał?
Mm, Only Angel, coś z One Direction poza What Makes You Beautiful. W sensie w ogóle jak nie zaśpiewa What Makes You Beautiful, to się obrażę. Bo to śpiewa od początku swojej solowej kariery na każdym koncercie, więc jakby to jest... To nie jest ten moment, Harry, jakby co. Coś z One Direction poza tym, fajnie by było. No i Medicine, albo ostatecznie jeszcze mogę przystać na Anę.
Na co?
Anna.
To jest...
I don't know what you do. Every time I see your face, there's only so much I can take. Oh, and I... To też jego niewydana piosenka.
Okej, naprawdę. Powiem ci, chciałabym, żeby jak najwięcej było utworów z pierwszej płyty. Nie śpiewa w ogóle Sign of the Times, nie?
Czasem śpiewa.
To ja bym chciała, żeby to zaśpiewał. Kiwi myślę, że też spoko się śpiewa na koncertach.
No.
I piosenka, której najbardziej nie lubię, to jest What Makes You Beautiful. Ale zrozumiem, jak ją zaśpiewam, nie że będę obrażona. Po prostu oleję tą brew. Jest mi strasznie gorąco. Czy to emocje?
Stresujesz się? Poznaję Harry'ego.
Jeszcze nie wiem, jaką książkę wziąć.
Myślisz, że zaprosi nas na backstage?
Myślę, że zaprosi nas na afterparty do La Posée.
A ja powiem, sorry Harry, nie mogę, mam jutro egzamin.
Będzie mu przykro. Jako że żadna z nas nie była w ogóle na stadionie. Zastanawiam się, czy tam będzie gorąco, bo myślę, czy nie założyć krótkich spodenek, krótkiego rękawka i koszuli flanelowej, ale boję się, że będzie mi za gorąco.
Ja się zastanawiałam nad takim outfitem, ale właśnie pod względem tego, że mogłoby być mi gorąco, więc przynajmniej wtedy bym miała co zdjąć i jakoś się rozebrać.
Myślę, że ludzie będą wystrojeni.
Tak.
A jak ci kolejkowicze się stroją?
Mm, no za granicą jest tak, że zazwyczaj no, jedna osoba musi być tylko w kolejce, no nie? Bo że mają ten taki system, że dostają numerki. I przychodzi rano ochrona, daje każdemu numerki po kolei w kolejce, wiesz, jak zobaczysz jak...
Tak? I mogą się rozejść?
Tak, i wracają do hotelu, zbierają się i wracają i jakby dają swój numerek. No albo też czasami, jak czegoś takiego nie ma, więc myślę, że tak może być w Polsce. Że wiesz, jeżeli ludzie się nie będą o to kłócić, no to, że jedna osoba zostaje i trzyma miejsce, a reszta idzie i się zbiera i wraca i ta jedna osoba się idzie zbierać.
A dla kogo byłabyś w stanie stać w kolejce?
Do nikogo.
A jakby One Direction zrobiło powrót?
Nie stałabym w kolejce, kupiłabym bilet za trzy tysiące złotych pod sceną.
Ja myślałam, że wybiorę jakąś odpowiedź, ale w sumie masz rację. Jakby mi już zależało, żeby kogoś zobaczyć, to chciałabym mieć pewność z dobrymi miejscami. W ogóle z Michaliną kupywałyśmy te bilety rok temu. Udało nam się dopiero drugiego dnia.
No, na sprzedaży ogólnej, a nie na przedsprzedaży.
No, trochę spanikowałyśmy, bo ja sobie zakładałam, jakby za siedemset pięćdziesiąt były te bliżej sceny, nawet chyba za osiemset bym jeszcze pękła, albo siedemset pięćdziesiąt to był mój maks.
Mhm.
I kupiłyśmy w sekcji G trzydzieści, czyli naprzeciwko sceny, ale tak w połowie trybun wysokości.
Nie no, sekcja G jest na samej górze, tylko my jesteśmy w, o, na samym dole sekcji G.
Na dole. No, czyli w połowie.
Trochę nad.
Jak widać, ktoś nadal nie jest do końca zadowolony z miejsc. I wiecie, ile zapłaciłyśmy? Płaciłyśmy po sześćset złotych i pięć groszy, nie, sześćset pięć złotych razem z opłatą serwisową.
Ja myślałam, że za około osiemset, bo tyle było w Niemczech. Będą te Johnny's Place albo Hollywood. Na to byłam gotowa, a się okazało, że to było za tysiąc trzysta, zanim my doszłyśmy do tego.
Mhm.
I już wtedy stwierdziłam, dobra, To usiądę gdzieś z tobą. Na co ty powiedziałaś? Dobra, to się dam na końcu.
Bo mi się wydaje, że siedemset pięćdziesiąt to powiedziałam, że jak będzie The Johnny's Place, to byłabym w stanie zapłacić.
A. No, a było za sześćset, właśnie za sześćset coś były te, te trybuny V.
Najbardziej chciałam trybuny V, tylko myślałam, że one będą kosztować sześćset, a trzysta nasze miejsce. No, w ogóle nie miałam wtedy pieniędzy i szłam do fryzjera, więc tak jestem w szoku, że w ogóle spotykamy się dzisiaj tutaj. W zeszłym roku byłyśmy na Capital F M i tam grał Harry Styles przez pół godziny. Było naprawdę, było spoko. Wtedy słuchałam go więcej, no bo przed Capital F M zrobiłam oddzielną playlistę, gdzie byli wszyscy. Chociaż Harry'ego Stylesa i tak słucham, także pojawia się w mojej playliście. Nie jestem hardkorową fanką, ale wychodzi nowa płyta, przesłuchuję, wychodzi nowy teledysk, oglądam, nie? Na tej zasadzie. Tak sobie myślę, że chyba częściej zatrzymuję się, jak słyszę piosenkę One Direction gdzieś jako dźwięk użytą, niż na TikToku czy coś, niż Harry'ego Stylesa.
Ja też się częściej zatrzymuję, jak słyszę <laughs> piosenkę One Direction gdziekolwiek. Dziewczyny coś często mówią o Harrym Stylesie, ja jestem taka Direction.
Hmm. Uważam, że pierwsza płyta była najlepsza, potem druga, potem trzecia.
Ja chyba pierwsza, trzecia, druga. Chyba Fine Line najmniej mi się podobało.
Serio? Mam też ten problem, że ja...
Że nie znasz słów?
To... Tak. Że nie zapamiętuję naturalnie słów. Musiałabym otworzyć śpiewnik <laughs> tak.
Tekstowo.
I zaśpiewać kilka razy z kartką i wtedy może by coś mi weszło do głowy. A po drugie, że fałszuję, że się wstydzę śpiewać w tłumie. Że mam takie, że na pewno wszyscy mówią takie, ja ale zamknij ryj. Ale tak, to, że nie znam tekstu, jeszcze bardziej mnie stresuje. Po prostu.
Bo nie, nie chcesz krzyknąć złego tekstu.
No, tak. Ruszam ustami, albo wchodzę na refren, albo jestem taka...
Wchodzę na refren, brzmi jakbyś miała swoją partię.
Yeah! <laughs>
Wchodzę na refren.
Nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że zrobiłam całą twarz, a teraz będę się bawić z okiem. Oglądałam vloga Katie Bilotti z Taylor Swift. W sensie spotkały się z dziewczynami, żeby się razem ogarnąć, ponagrywać TikToczki i mówi: nie, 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 ja alkoholu nie piję, bo nie chcę ominąć ani jednej piosenki, ja nie będę wychodzić do toalety. <laughs> To trzy i pół godziny koncert.
Czemu ja? Ja też nie będę wychodzić do toalety.
Miałam słaby pęcherz. Poszłam na Taylor Swift. Bo ja chcę zrobić to na otwartym, w sensie na, nie wiesz, o takim oku, tylko na takim.
Mhm, dlatego właśnie ja stwierdziłam, że nie będę tego robiła, bo mam za bardzo opadającą powiekę. <laughs> Ale you go girl.
Wyłączył mi się aparat. Ale coś czuję, że to oko nie wyjdzie, choćbym nie wiem jak się starała. To może też spróbuję przykleić diamenciki. Podobno ten dźwięk jest beznadziejny na Narodowym i tak sobie myślę, że mam nadzieję, że z naszego miejsca będzie dobry dźwięk.
No ale to właśnie podobno na płycie jest słabe, nie?
Fajne są te cienie. One są z Nyxa. Nie? Mocno napigmentowane.
Mhm.
Jak ja bardzo nie umiem się malować.
Ja też. Czy moje kreski wyglądają zjebanie?
Jest okej. Jest okej. Jest okej.
Z każdym jest okej, coraz mniej ci wierzę.
Nie, jest okej. Ta jest troszeczkę, ta jest ładnie zakończona, a ta jest na końcu zrobiona.
Chyba, chyba jest okej.
Nie powiedziałabym tego aż tak pewnym głosem.
Zaraz zajebie kogoś. Czy to ja, czy to ja, czy to ja? Ja jutro mam egzamin, także feel free.
Będziesz robić BeReala dopiero na stadionie.
Tak. Ja myślę, że ja tutaj zrobię te, o tu, a te serduszka zrobię pod spodem.
Nice. Czuję, że <laughs> zaczęła się zbyt poważna, poważny etap naszego strojenia się i już nici z rozmowy. Okazuje się, że to ma być krzywo. No ale wtedy nie muszę się stresować. Jak każdy będzie w inną stronę. Cute, podoba mi się. Jeszcze myślę, czy na środku oka pod spodem nie zrobić. Ty mówiłaś, że tak zrobisz?
Tak.
Mogę też tak zrobić? Możesz. Wiesz, jak Harry zobaczy, że ty tak masz i potem zobaczy, że ja tak mam, to już nie będzie wiedział, do której zagadać. Może zagadywać do ciebie, jak coś. Oddałabym ci Harry'ego. Bardzo ładnie, ale ładnie w ogóle prosto ci to wychodzi. Nice. Jednak to mądrzejsze dziecko. <laughs>
Tak jestem szczęśliwa, że wpadłam na ten pomysł z tymi klejnocikami, bo wcześniej kompletnie o tym nie myślałam.
A ile myślisz, że będzie merch kosztował? Ja to się nie znam o takich rzeczach.
Właśnie ja też nie.
Myślę, czy po prostu nie dać tego koloru jako rozświetlacza.
Ten, który też jest różowy taki.
Tak szczerze, to będzie nasz pierwszy duży koncert. Najbliżej to chyba był mimo wszystko Capital, bo nawet jak jeździłam na Openera, to to jest no, duża gwiazda, ale kompletnie inny format, nie?
No.
Na otwartej przestrzeni to tak jest fajnie, ale idziesz i jest kilka scen i tu się zatrzymasz, a tam jednak była jedna scena.
Mhm.
Dobra, myślę, że jednak więcej brokatu. A, <laughs> tak sobie się czegoś mi tutaj brakuje, rzęsy nie mam pomalowane. Dawaj swój make-up, pokaż z bliska. Nice.
Listen to the wind blow, watch the sunrise. Running in the shadows, damn your love, damn your lies. And if you don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you would never.
She said, woman like you pay. No, no, you were eighteen grand for me, I'm hopeless, broken. Wait for me in the sky. Stick it out.
Thank you so, so much for having us and the warm welcome back here. Thank you.
You can let it go. You can throw a party full of everyone you know. Not invite your family 'cause they never showed you love. Don't have to be sorry for leaving and growing up. You can see the world following the seasons. Anywhere you go, you don't need a reason 'cause they never showed you love. Don't have to be sorry for doing it on your own.
Yeah, you. Clouda. Clouda. Make some noise for Clouda, everybody. Your sign says, my boyfriend is perfect, should I dump him? How long have you guys been together? Five months, and he's perfect. So why you dump? Do you want to dump him? I'm so confused. Um, he sounds great. But, you know, do whatever you want. Life is beautiful because we get to change our minds every single day. Do whatever you want, sister. It's up to you.
The stars are my heart's forever. Can we live with just a taste? Just a taste. 'Cause I love you, babe, in every kind of way. Just a little taste. You've got my devotion. Man, I can hate you sometimes. We'll be fine now. We'll be fine now. We'll be fine now. Just stop your crying, it's a sign of the times. Welcome to the final show. Hope you're wearing your best clothes. Can't find the door when you're right at the start. You look pretty good down here, but you look really good. We never learned we've been here before. Why are we always stuck and running from the bullets? The bullets. We never learned we've been here before. Why are we always stuck and running from the bullets? The bullets. Just stop your crying, it's a sign of the times. We should
Thank you so much. We hope you had a good time with us tonight. Thank you. If you got adrenaline, you got adrenaline, you think you don't think it. Are you ready?
Yes.
Okay. Not yet. Not yet.
Come on, Harry, we wanna say goodnight too.
Just want to know that you will. Do you like this one here?
Wróciłyśmy, jest godzina północ dziesięć. Michalina za...
siedem godzin i dwadzieścia minut wychodzę na egzamin.
Ja mam wolne, więc wszystko git. Jak wrażenia? Miejsca były daleko, był o taki o maciupki, ale ogólnie było spoko. I dobrze się bawiłam. Podobało mi się to, że miałyśmy tą przerwę do przodu.
No fajne było to, że byliśmy w pierwszym rzędzie. W ogóle jakby ja cały czas się trzymałam tych barierek.
Ja też, więc to było super. Nagłośnienie stało przed nami, więc jak Harry stał na środku sceny, to go nie widziałam. Biegał dużo mniej niż na Kapitolu.
Wydaje mi się, że biegał tyle samo, tylko po prostu wtedy miał same biegane piosenki. A teraz miał i piosenki biegane i ten, bo jakby patrzyłam na jego, co robił podczas danych piosenek, pod tych, podczas tych, co śpiewał też na Kapitolu, no to jakby robił dokładnie te same ruchy, no nie?
A. No dobrze, to przepraszam.
Przepraszam, Harry.
Przepraszam, Harry, tak pochopne wnioski wyciągnęłam. Zagrał wszystkie piosenki, które chciałyśmy, o których wspominałyśmy, poza Only Angel.
Ale był Stockholm Syndrome, było Medicine, było What Makes You Beautiful z początkiem Best Song Ever. Co jeszcze chcieliśmy? Kiwi, Sign of the Times.
Było Sign of the Times. Było bardzo fajnie, tłum był fajny, Harry był fajny, jego zespół był spoko i było pozdrowienie Białegostoku, czego nie nagrałyśmy. W sensie nie było pozdrowienia Białegostoku, było z trzy razy Harry powiedział Białystok, to, to wystarczyło.
Tak. Była dziewczyna z tego pitu Johnny's Place, która była właśnie z Białego. I cieszę się mega, że, że mogę usłyszeć tyle piosenek, których bardzo chciałam na żywo.
Czy były te miejsca warte sześćset złotych? Nie, ale wydałyśmy na szczęście te pieniądze rok temu, a nie dzisiaj.
No.
Dobrze, to tyle. Idziemy zmywać makijaż i idziemy spać. Eee, co się mówi na koniec filmiku?
We wanna say goodnight to you.
Trzymajcie się cieplutko, widzimy się następnym razem, buziaczki, pa!